Radek Skowron, witam. Czyżby wyrastał nam kolejny celebryta odwiedzający ścianki w światłach fotoreporterów, odwiedzający telewizję, opowiadający o swoim życiu i radzący nam, jak żyć? To niewykluczone. Bart Pniewski pojawił się wspólnie z córką Nicole Pniewską w śniadaniówce Polsatu. Szerszej publiczności niedawno dał się poznać jako niedoszły teść Alana Krupy, czyli syna Edyty Górniak. W skrócie oczywiście Alan był z Nikolą, ale potem wszystko się posypało i całą tę dramę doskonale pamiętamy. Edyta Górniak zarzuciła całej rodzinie, że chciała się tylko wypromować na jej nazwisku, a rodzina Pniewskich całkowicie zaprzeczyła, mówiąc, że to nazwisko nic nie daje. No ale jednak pojawiają się w śniadaniówce i opowiadają o kolekcji ciuchów za 5 milionów złotych. Pojawiły się też buty za 180 tysięcy złotych. Zastanawiamy się jednak ogólnie, o czym ta rozmowa była i czy przeżylibyśmy bez niej. I prawdopodobnie tak. Chyba jednak rzeczywiście rodzina Pniewskich zamierza wypromować się na burzliwych relacjach z rodziną Edyty Górniak. Promuje się też Maja Rutkowski, czyli żona naszego najsłynniejszego detektywa Krzysztofa Rutkowskiego. Teraz na przykład chwali się w magazynie Plejada, że zrzuciła 15 kg. Zdradzając, że jest na diecie redukcyjnej 1500 kalorii, je 6 posiłków dziennie i ćwiczy 4 razy w tygodniu. No jeśli jest się z Krzysztofem Rutkowskim, to rzeczywiście trzeba dotrzymać mu kroku w formie i wyglądzie. No przynajmniej starać się. O swojej sławie też wypowiedziała się w rozmowie z Pudelkiem Justyna Steczkowska, więc uspokoiła nas, że nie zamierza prowadzić żadnej kariery międzynarodowej, bo zamierza skupić się na swoim kraju i mieszkać właśnie tu w Polsce. Jesteśmy bardzo dumni, ale Justyna Steczkowska powiedziała też, że za granicą jest całkowitym no-name'em i nikt jej nie zna i nie rozpoznaje. A, czyli może to jednak powód pozostania w kraju, bo za granicą nikt by tak Steczkowskiej nie wielbił?